Do szkoły podstawowej na lekcję języka polskiego zapowiedział się minister oświaty Roman G. z wizytacją. Pani Kasia lekko zdenerwowana myśli, co tu zrobić, by cała klasa zabłyszczała intelektem, a przy okazji by nie okryła się hańbą. Więc wymyśliła, że każde dziecko wypowie słowo na kolejną literę alfabetu, a żeby uniknąć klęski ze strony Jasia, który strasznie przeklinał, Jaś po prostu zacznie. No bo jakie przekleństwo jest na A? Nastaje sądny dzień, Roman edukator zasiadł w ostatniej ławce. Pani Kasia mówi do Jasia: Jasiu, powiedz słowo na literkę A. Jasiu na to: automatycznie. Pani Kasi kamień spadł z serca i mówi do Małgosi: Małgosiu, powiedz słowo na literkę B. A w tym momencie wstaje Giertych i mówi: Jasiu, a czy ty znasz znaczenie tego słowa? A Jasiu na to: oczywiście, załóżmy, że pana matka jest Puszczalską, czyli pan automatycznie jest Puszczalskiej synem.